Dzień dobry, dzień dobry. Witam znowu Was na moim kanale. Z racji tego, że nie mam dzisiaj dużo czasu, a pogoda jest naprawdę przepiękna, postanowiłem wyskoczyć po blisku, poszukać jakichś pstrągów, kurde, może coś się uda. Nie mam za wiele czasu, dlatego nie owijamy w bawełnę i lecimy. Zaczniemy od tego momentu sobie obławiać powoli, powoli do góry, że dzisiaj spinning i zobaczymy.
Nie wiem, czemu ciepiesz przez te barierki. A jeszcze jak ciula zakrywasz kamera.
Siedzi. Siedzi pierwszy. Woda oczywiście kopnięta, ale jest kurde, no nie spodziewałem się tego.
Kopnąć to tobie trzeba do życi, kurde, że ciepiesz przez te barierki.
Sekundę. A pierwszy pstrąg. Czy ładny pstrążek, który wraca do wody.
Mały, a grubiutki.
Uderzył na taką piękną rapalę. Także pierwszy pstrąg za nami.
Teraz się chwalisz?
A my rzucamy dalej. No, przynajmniej jakiś narybek pływa. Gdzieś jakiś maluch wyskoczył. Nie wiem, o co chodziło. Ale dobrze. Przynajmniej są jakieś oznaki życia. Tak. Siedzi. Kolejny mały pstrążek. Jeszcze się tu podczepisz. Proszę bardzo, jaki ładny.
Opie, na drzewach ich nie znajdziesz. A teraz jeszcze, żeś rozdupił kołowrotek, to masz połowione. I o ciul to chodzi z tym kołowrotkiem. Nie umie dojść do tego, czemu to nie działo.
O ja, jednak będziemy łowić dalej.
O. Założę teraz taką spinningową nimfę. Ach, było branie. Może jakiś maluszek skubał. Siedzi. Ale lipionek na małą nimfkę. Ojejku. Dobra, płyń. Nie będziemy męczyć. Także jak do tej pory dwa pstrążki złapałem, małe. Co prawda małe, ale cieszą. No i teraz jednego małego lipionka na właśnie spinningową nimfę. Także podążam dalej tą drogą. Zobaczymy, co przyniesie na końcu. Także jest dobrze. Dzień udany. Dzień zadowolony. Nie wiem, czy widać. Poszedł. Stał sobie spokojnie, jak ja idę. Jednak kolor wody, w sumie, że jest trochę głośno, nie przeszkadzało mu. Ale tam idzie w górę. Maleństwo, maleństwo, ale rybki są. Tu nawet na takiej płytkiej wodzie one tu stoją. Powiem, że to się spodziewałem pstrąga i siedzi. Siedzi. Ale lipień. Ale lipień. Ładny lipień. Uderzył na woblera. Także spodziewałem się pstrąga, a uderzył ładny lipień, kurczę. Szybko go zmierzymy tylko. 37. 37 lipionek. I wypuścimy. Pięknie pływa.
Piękny lipień. Moja krótka sesja. Dwa pstrągi, mały lipionek, no i trochę większy lipień. Fakt, że spodziewałem się w tym miejscu pstrąga, no ale co zrobimy, no. Złapał się, to złapał. Przed chwilą miałem dziwną sytuację, kurde. Przy wyciąganiu woblera coś chciało uderzyć, wyglądające jak węgorz. Nie mam pojęcia, co to był za gatunek, ale tym, nie wiem, czy miłym, czy niemiłym akcentem muszę kończyć. Bo jednak mój czas dobiegł końca, także zapierdzielam do auta, żeby odebrać córkę. A Was zapraszam na kolejne moje wyprawy. Mam nadzieję, że będą udane. Jeżeli podobał się Wam filmik, zostawcie łapkę, subskrypcję. Będę bardzo wdzięczny. Także pozdrawiam, trzymajcie się, hej!